18 maja w całym kraju odbyły się wybory prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Według oficjalnych danych w mieście i gminie Czarne frekwencja wyniosła 57,19%. Poszczególni kandydaci zdobyli następujący procent głosów. Trzaskowski Rafał Kazimierz 44,53. Nawrocki Karol Tadeusz 23,25. Mentzen Sławomir Jerzy 12,11. Braun Grzegorz Michał 5,08. Hołownia Szymon Franciszek 5,06. Biejat Magdalena Agnieszka 4,18. Zandberg Adrian Tadeusz 2,37. Stanowski Krzysztof Jakub 1,31. Senyszyn Joanna 0,81. Jakubiak Marek 0,62. Bartoszewicz Artur 0,45. Maciak Maciej 0,19 oraz Woch Marek Marian 0,05. W związku z tym, iż żaden z kandydatów nie uzyskał wymaganej większości, 1 czerwca odbędzie się druga tura wyborów, w której zmierzą się Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski. Gorąco zachęcamy Państwa do udziału w głosowaniu.